Kiedy Arina wychodziła za mąż za Siergieja, była już trochę w ciąży, więc nie miała okazji porządnie poznać rodziny narzeczonego. Oczywiście została przedstawiona Ludmile Borisownie i Konstantinowi Pawłowiczowi jako przyszła synowa, a nawet kilka razy uczestniczyła w rodzinnych obiadach. Ale nie spieszyła się z zaprzyjaźnianiem się z krewnymi męża. Wystarczały jej opowieści Siergieja o przyszłej rodzinie. Nie bardzo ją przekonywało, że jego mama Ludmiła Borisowna jest zwolenniczką rodzinnych tradycji. Wyobraźnia dziewczyny malowała jej sobie przytulne rodzinne herbatki, a Arina rozpływała się z zachwytu. Jej wiecznie zajęci rodzice z trudem pamiętali o ważnych datach. A potem wydarzyło się coś nieoczekiwanego, dwie kreski na teście i życie dosłownie poniosło ją w wir wydarzeń. Ze swojej niedoświadczności Arina podejrzewała ciążę dość późno, w trzecim miesiącu. Nie można było zwlekać. I młodzi pędem pobiegli składać papiery do Urzędu Stanu Cywilnego. Rozpoczęły się gorączkowe przygotowania do ślubu. Arina bardzo chciała i piękną suknię, i niezapomnianą sesję zdjęciową. A gdyby się nie śpieszyła, jaka z niej byłaby piękna panna młoda z ogromnym brzuchem? Ogólnie, choć wesele przygotowywano w pośpiechu, to wszystko przebiegło prawie idealnie. Swatowie zgodnie wołali wiwat, stoły uginały się od potraw. Konferansjer był błyskotliwy, goście bawili się jak dzieci. A panna młoda otrzymała swoją chwilę chwały, pozując w przepięknej białej sukni przy błyskach fleszy. A potem młodzi odjechali do skromnego dwupokojowego mieszkania Siergieja, by się odizolować przed nadchodzącą podróżą poślubną. Ale rano na Arinę niespodziewanie spadł pierwszy niepokojący dzwonek. Arina rzuciła się otwierać, trochę zirytowana, że wyszły na zakupy Siergiej zapomniał kluczy. Ale gdy otworzyła ukochanemu, zaniemówiła, na progu stała radośnie podniecona gromada krewnych Siergieja. No, synowo, zapraszaj swoich krewnych, radośnie zagdakała nowa teściowa. I odsuwając synową, ruszyła do środka. Za nią podążyli Konstantin Pawłowicz, siostra Siergieja Irina z dwójką dzieci, brat Nikołaja z żoną i jeszcze trzy ciotki, które Arina słabo pamiętała z wesela. Arina była zdezorientowana, nie wiedząc, jak się zachować. Ludmiła Borisowna majestatycznie przeszła do salonu. Oj, a u ciebie stół jeszcze nie nakryty, ćwierkała ona. Nieporządek, córeczko, nieporządek. Młoda kobieta była zdezorientowana. Nie było umówionej wizyty nowej rodziny, a nawet nie mieli czym ich ugościć. W lodówce pusto, przecież jutro mają samolot. Patrzyła z zakłopotaniem na niechcianych gości, a Ludmiła Borisowna nagle zachichotała. Oj, jaka to komedia!
Widziałabyś teraz swoją minę. Ale się nie bój, my wszystko ze sobą przynieśliśmy. I nagle, skąd się wzięły, w przedpokoju zmaterializowały się trzy ogromne walizki. Mężczyźni energicznie zabrali się do rozsuwania stołu i przynoszenia krzeseł, a kobiety spierały się, nakrywając do stołu. Nikogo nie pytano o zdanie Eiryni. Patrzyła na to całe przedstawienie, jakby z boku. Gdy wrócił Siergiej, już trwała uczta. Milcząco usiadł obok zmieszanej żony. I, nachylając się do jej ucha, zapytał, nie przestraszyły cię? Przepraszam, maleńka, powinienem był cię ostrzec, że to możliwe. Wytrzymaj, jutro uciekniemy od nich wszystkich. I Arina wytrzymywała. W końcu trzeba szanować rodzinne tradycje, teraz jest częścią tej rodziny. Zresztą następnego dnia wylecieli do słonecznego kraju nad ciepłym morzem i to nieporozumienie zostało zapomniane. Po powrocie młodzi pogrążyli się w urządzaniu rodzinnego gniazdka, zorganizowali pokoik dziecięcy, zakupili niezbędną wyprawkę dla noworodka. Rodzina męża nie dokuczała młodej parze, więc Arina się rozluźniła, ciesząc się lekką ciążą. Ale na dwa miesiące przed porodem wszystko się zmieniło. Młodą kobietę zaczęły dręczyć bóle głowy, pojawiły się obrzęki. Okropnie bolały ją plecy, prawie przestała spać. Początkowo Arina uznała, że to wszystko dolegliwości związane z ostatnim etapem ciąży. Ale lekarze sprowadzili ją na ziemię. Sytuacja była niepokojąca i prawie do samego porodu młoda kobieta leżała na obserwacji. Nawet nie pozwolili jej rodzić naturalnie. Cesarskie cięcie przeprowadzono planowo, ale nie udało się uniknąć komplikacji. Arina prawie tydzień przeleżała w szpitalu i, znając porywczą rodzinę Siergieja, poprosiła, aby nikt nie przyjeżdżał na jej wypis. Po prostu bardzo chciała domowego spokoju. Trochę się pofolgować pod prysznicem, ułożyć małą Ksuszę w jej nowym łóżeczku i spędzić spokojny wieczór we trójkę. Oczywiście Siergiej przekazał prośbę żony matce, ale coś poszło nie tak. W dniu wypisu pod wejściem do szpitala zebrała się cała liczna rodzina męża. Z ogromnym bukietami, różowymi balonami i nawet klaunem animatorem. Zmęczona szpitalnym otoczeniem Arina stanowczo odmówiła fotografowania się z rozbawioną gromadą. Odpychając witających, próbowała przedostać się do samochodu, a gdy jej się to nie udało, po prostu wybuchła płaczem. Nic nie rozumiejący Siergiej miotał się w tłumie, próbując odnaleźć żonę z córką, a gdy natrafił na matkę, nie wytrzymał i zaczął krzyczeć. Przecież prosiłem, żebyście nie przyjeżdżali. Co ty urządziłaś? Ale za matkę odpowiedział podpity ojciec. Tradycyjnie chcemy pierwsi zobaczyć wnuczkę. Przestań histeryzować. Jedźmy do domu świętować. Ludmiła Borisowna.
która w tym momencie właśnie próbowała odebrać koszyczek z dzieckiem, spojrzała gniewnie na synową. Arina, mam nadzieję, że stoły są już nakryte. Młoda kobieta straciła mowę, a Siergiej wybuchnął. Mamo, wy naprawdę jesteście normalni? Ryknął. Arina została właśnie wypisana ze szpitala po ciężkim porodzie. Jakie stoły? Na moment gwarny tłum zamilkł, a Konstantin Pawłowicz cicho zachichotał. No to chodźmy do nas. Mamy już mięso zamarynowane. Zrobimy szaszłyki. Cierpliwość Siergieja pękła. Zabrawszy córkę od matki, w milczeniu wepchnął żonę do samochodu. A potem, przekazawszy dziecko, trzasnął drzwiami i odwrócił się do swoich. Mamo, przecież prosiłem, po co ty to zrobiłaś? I natychmiast usłyszał mamusiną formułkę. Przecież chciałam jak najlepiej. Jak bardzo Siergiej potem znienawidził to zdanie. A jeszcze to my nie wiedzieliśmy. To właśnie tymi słowami kochająca babcia karmiła miesięczną wnuczkę czarną ikrą, a dziadek rozbierał maluszka na spacerze, by go zahartować. My nie wiedzieliśmy. Jego brat Nikołaj zostawiał maluszka z trzyletnią siostrzyczką, idąc oglądać piłkę nożną. Do roku córeczki od tych my nie wiedzieliśmy i jak najlepiej Siergiejowi drżało oko. Arina w ogóle oskarżyła jego krewnych o chęć pozbycia się dziecka takimi dziwacznymi sposobami. Próbowała w ogóle nie dawać córeczki do niańczenia. Ale wtedy teściowie urządzali ogromne awantury. Szczerze kochali wnuczkę. Tylko ich chęć zrobienia jak najlepiej groziła prawdziwymi katastrofami. Jednak wbrew staraniom rodziny do pierwszych urodzin Ksusia dożyła cała i zdrowa. Ale dla świętego spokoju Arina postanowiła zorganizować tę uroczystość w gronie najbliższej rodziny. Tylko ona, Siergiej i ich malutka Ksusia. Pojadą we trójkę do centrum rozrywki dla dzieci, a potem spokojnie zjedzą obiad w ulubionej kawiarni. Bez zbędnych oczu i niepotrzebnych wydatków. Oczywiście teściowa zgodnie ze swoim zwyczajem domagała się trzypiętrowego tortu, animatorów i zastawionych stołów. Jej zdaniem taką uroczystość powinna świętować co najmniej trzydziestka ludzi. Nie zna ich nawet z imienia. Ale synowa ją stanowczo ucięła. Jeszcze poleciła mężowi przekazać to rodzinie. Siergiej nie odważył się jechać do rodziców, tam byłby w mniejszości. Postanowił załatwić to przez rozmowę telefoniczną. Zadzwonił do matki i, nie dając jej otworzyć ust, oświadczył, że będzie obchodził urodziny córki według własnego scenariusza i prosi, aby go nie niepokoili. Rozłączywszy się, Siergiej rzucił okiem na ciemny telefon. Matka jakoś nie oddzwaniała, co uznał za dobry znak. Czy udało się przekonać rodzicielkę? Przed samą uroczystością szczęśliwi Siergiej i Arina do późna nadmuchiwali balony.
Poszli spać późno, więc rano długo nie mogli wstać. Wstali dopiero przed jedenastą. Zjedli śniadanie, zachwycając się szczerymi emocjami córeczki. Nie zbierali się powoli, tylko od razu pojechali do centrum rozrywki. Byli już gotowi do wyjścia, gdy domofon zapiszczał. Arina przestraszyła się. Nie waż się otwierać. Szepnęła, podlatując do drzwi. To na pewno twoi. Mąż próbował protestować, ale dość dobitnie wytłumaczył rodzicom, że mają własne plany. Ale już po trzech minutach rozległ się dzwonek do drzwi. Arina, odsuwając męża, zajrzała przez wizjer. Nikogo. I ostrożnie otworzyła drzwi. Ale natychmiast została przyszpilona do ściany wybuchem serpentyny. W powietrzu unosiły się kolorowe konfetti, a do mieszkania z wrzaskami i okrzykami wpadł pstrokaty tłum gości. Jako ostatni wcisnął się przez drzwi ogromny biały miś i zatańczył szaloną lambadę. Konstantin Pawłowicz, odsuwając synową jak mebel, niósł przez kuchnię imponujący tort. A Ludmiła Borysowna, rzucając się na Arinę jak jastrząb, wyrwała wnuczkę i zaczęła ją całować. Wrzeszczącą i wpadającą katuśkę przekazywano z rąk do rąk, zostawiając na wykrzywionej buźce ślady szminki. Oszołomiony Siergiej z trudem oderwał matkę od żony. Mamo, co się dzieje? Próbując zagłuszyć hałas, krzyknął. Spoglądając na syna zwycięskim wzrokiem. Ludmiła Borysowna prychnęła. Mamy tu imprezę. Siergieja zaszło mgłą przed oczami. Przecież prosił. Dlaczego oni tak robią? Obok niego przebiegały ciotki, wnosząc do kuchni torby z przekąskami. Biegały po mieszkaniu siostrzeńcy, bawiąc się w berka. Ojciec go potrząsał, domagając się pomocy w rozstawieniu stołu. Grała rytmiczna muzyka. A on stał w ciężkim odrętwienia, wpatrując się z wyrzutem w żonę. Nagle rzuciła się na niego wściekła matka i zaczęła wrzeszczeć mu do ucha. Gdzie jest Arina i Ksiunia? A gdzie jest Miszka Płochin? On tańczy, a jubilatki nie ma. Siergiej z nienawiścią wyrwał się z czepliwych rąk rodzicielki i rzucił w stronę. Z nią porozmawia później. Obchodząc całe mieszkanie i nie znajdując rzeczy żony i córki, Siergiej wszystko zrozumiał. I natychmiast zaczął dzwonić. Długie sygnały ciągnęły się w nieskończoność, ale Arina nie odbierała. I wtedy z łazienki wyszła Ludmiła Borysowna, ocierając niedbale umyte ręce dziecięczym ręcznikiem. Co, uciekła snoszeńka? Zapytała syna z pogardą. Przyjęliśmy ją do rodziny z całego serca, a ona niewdzięczna. I Siergieja zalało. Narastająca od przybycia krewnych złość nagle wybuchła potężnym strumieniem. Wpadł do kuchni, gdzie kobiety rozkładały przekąski na talerzach. I zaczął gorączkowo wrzucać wszystko do toreb. Ciotki zaczęły gdakać jak kury.
Siergiej już wyciągał dwóch z nich do drzwi wejściowych. Precz, wszyscy precz! Wrzeszczał jak szalony. Mocnym kopniakiem wyrzucił też tańczącego animatora misia. I w końcu w mieszkaniu zrobiło się ciszej. Krewni stali zdezorientowani, a Siergiej chwycił się za głowę. Co wy tu wszyscy robicie? Zachrypiał. My kogoś tu zaprosiliśmy, no choćby kogokolwiek. To nasze święto, moje i Eiryni, i chcieliśmy je spędzić sami. Dziękuję. Gniewna tyrada skończyła się trzypiętrową wiązanką przekleństw. I natychmiast przez zgromadzonych przeszedł pomruk niezrozumienia. Mama nas wszystkich tu zebrała. Usłyszał niepewny głos młodszej siostry Siergieja. Powiedziała, że wy z Arinką na nas czekacie, my się staraliśmy. Wszyscy rozejrzeli się, szukając Ludmiły Borysowny. I znaleziono ją przy jeszcze nienakrytym stole, z nadgryzioną kurczą nóżką w ręku. Nie wytrzymując otaczających spojrzeń, kobieta wybuchła. To wszystko gnój, Arinko. A ja chciałam jak najlepiej, po rodzinnemu. Twarze krewnych zaczęły ciemnieć. Ludmiła wykorzystała ich w ciemno, ale po co? Aby pokazać swoją ważność i niepodważalny autorytet, czyli jak ja chcę, tak będzie, czy też chciała dokuczyć synowej. Oni od razu nie zrozumieli, dlaczego młoda mamusia płacze, a Siergiej patrzy wilkiem. Pierwsza ocknęła się siostra Siergieja. Irina. Przepraszając brata, znalazła swoich chłopców w dziecięcym pokoju i pociągnęła ich, by się ubierali. Pozostali też zaczęli się zbierać, ale niespodziewanie Ludmiła Borysowna wybuchła. Nikt nigdzie nie idzie. Rzuciła się do przedpokoju. Zabawa trwa. Tyle pieniędzy na marne. Twarz kobiety pokryła się czerwonymi plamami. Po szyi spływał pot. Krótka grzywka przywarła do czoła. Dość tego wstydu, matko. Wziął żonę pod rękę Konstantin Pawłowicz. Przecież mówiłem, że z twojego pomysłu nic dobrego nie wyjdzie. A ty ciągle tradycja rodzinna, tradycja rodzinna. Ogólnie rzecz biorąc, po pół godzinie w mieszkaniu młodych było niezwykle pusto. Ostatnia opuściła miejsce nieudanej imprezy Ludmiła Borysowna. Bardzo obraziła się na syna, nie udowadniając swojej racji, z hukiem zatrzasnęła drzwi. A Siergiej zaczął gorączkowo przywracać porządek w domu, wciąż próbując dodzwonić się do żony. A potem machnął ręką na wszystko i pobiegł do centrum rozrywki szukać swoich dziewczyn, z trudem odnalazł żonę przy stoliku w dziecięcej kawiarni i długo przepraszał. Arina, jak można było się spodziewać, obarczyła winą jego. Mówi, że to on pozwolił swojej matce tak się zachowywać. Siergiej kiwał głową, zgadzając się, ale zupełnie nie rozumiał, jak to wszystko naprawić. Rozwiązanie przyszło nagle.
Po prostu dodał numery rodziców do czarnej listy. Niech do nich coś dotrze. W rodzinnej tradycji oczywiście to ważne, ale osobiste granice nikt jeszcze nie zniósł. Dziękuję, że wysłuchaliście historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału kliknięciem lubię to, to dla mnie bardzo ważne. Do następnego spotkania.